Witajcie widzowie, dzisiaj zagramy z Ebazem lub innym postacią i wam pokażę, jak wygrywać lub przegrać. Zasubskrybujcie kanał i dajcie łapkę w górę. Pyk pyk i zabity ja. Dziękuję wam widzowie, że oglądaliście odcinek, przepraszam, że nic nie gadałem do was, ale musiałem być skupiony na grze, dlatego nic do was nie mówiłem. Jeszcze raz was przepraszam, tak jak na początku mówiłem, zostawcie łapkę w górę i subskrybuję czerwony guziczek.